Cześć, witajcie w kolejny odcinek z gry Prince of Persia. W dzisiejszym odcinku udamy się do Fortecy Wojownika, gdzie będziemy mogli się z nim zmierzyć. No cóż, opis krainy.
Aryman nadał każdemu z zepsutych własną siedzibę. To jest forteca wojownika. Strzeże jej wciąż zapieczętowana czarna brama.
No już nie strzeżę. Hello.
To miasto zbudowane...
O matko, nie to. Nie to. O, miałem nacisnąć F, a nie T. T to opis krainy, a E to teleport. Oczywiście. O geodezy. Co do nowej serii, o której mówiłem ostatnio, mogę wam powiedzieć tyle, tak trochę, żebyście mogli się podomyślać, że większość z was bawiła się tym czymś, o czym jest gra.
Wciągnę cię. A więc to jest forteca wojownika.
Tak, droga została odblokowana.
Był opis? Chyba tak. Jak nie, to przepraszam. Ale raczej. O, znowu zielona moc. Jak dawno jej było. Ona jest fajna.
Kiedy tam wejdziemy, zginiemy albo my, albo on, tak?
On utrzymuje w sobie esencję tego miejsca. Musimy ją uwolnić, by złapać Arymana.
Nie możesz się więc wahać. Myślisz, że można uratować wojownika, ale on dokona już.
Z tego co pamiętam, to oni mówili, że on... Powód jego sprzymierzenia się z Arymanem był taki, że chciał obronić swój lud, czy coś takiego było. Że dostanie siłę i wtedy będzie mógł obronić swój lud. No ale niestety. Myślałem, że już upadłem, że uderzyłem o ścianę i będę musiał od nowa. Z czego bym nie był szczęśliwy.
Uważaj na następną płytę!
Mówię tak, jak robot. Pito, pito. Ta. Dawaj, dawaj.
Hej!
Aj. No i od nowa, tak?
Dzięki.
Nie musisz mi dziękować.
O. Jak ja to kocham.
Te erade formas.
Dawaj, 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 dawaj. Tak. Udało się. Teraz chyba nas czekają dwie walki. Tym razem. Ostatnia walka jest z nim, czyli druga. Jest bardzo ciekawa. Jest taka oryginalna. Jak na tą grę, może tak powiem.
Trochę dorosła nesiondede.
Nie, nie uderz w nic! Nie patrz w dół!
I pierwsza walka.
Musimy go pchnąć, zepchnąć z krawędzi.
Może krzyknij jeszcze głośniej, bo chyba nas nie usłyszał.
Nie jest za późno, zawróćcie, uciekajcie!
Ta walka będzie coś w stylu jak na wieży.
Wasza walka nie ma znaczenia. Człowiek nie pokona Boga.
On jeszcze nie uciekł.
Jak na wieży królowej. Gdyż tam również.
Moje życie należy do
Gdyż tu, tak samo jak tam, będziemy musieli go zepchnąć w odpowiednim miejscu, bo inaczej go nie pokonamy.
To miejsce to tylko skały i kamienie.
Po prostu.
O to nie walczy.
Tylko że tutaj akurat to miejsce, w którym on ma spaść, się nie zmienia, a tam jednak tak.
Odsuń się, księżniczko.
I spadamy. Dawaj! A to nie jest takie łatwe. Nie, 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 nie. Trzymam się. Dawaj. O matko, nie. O. Dawaj.
Tylko tak dalej!
Teraz pewnie słyszycie moją myszkę.
Uwolnij się.
Każdy by pomyślał, że to już koniec, no nie? A to nie.
Nie żyje.
Nie ma.
Możesz dokonać uzdrowienia bez jego...
Biegiem! Biegiem!
Aha. I cóż.
Pff, a ona sobie stanęła. A co?
Jesteś cała?
O, właśnie.
Świetnie. Chyba się wkurzył.
I tutaj rzecz polega na tym, że nie możemy go atakować.
Osłaniam cię!
Jemu życie samo spada. Jak widzicie, gdybym ja go zaatakował, to bym...
Uratowałeś swój lud. Nie jesteś nic winien Arymanowi.
A oni teraz sobie pogadają.
Służyłeś swojemu ludowi. Umierasz z honorem.
Ojej. Tak, plansza się jeszcze zapada nam.
Możesz walczyć z Arymanem.
On na pewno cię nie usłyszy.
Nie.
Odzyskaj utracony honor. Uratuj swój honor. Użyj swej siły. Nie jesteś tym, kim chciał cię uczynić Aryman.
O matko. Plansza jest bardzo mała. Tutaj musimy wywijać. I... Gdybym nas teraz zapadał, to by było wszystko nowe. Oczywiście już na takiej małej planszy. Więc byłoby trudniej. Zaatakować go też nie możemy. Gdyż równałoby się to z tym samym, że włączyłby się Quick Event, gdzie musiałbym uniknąć jego ataku. Gdybym tego nie zrobił, to by odnowił sobie życie. Więc mogę jego ataki tylko unikać. Niestety. Oj.
Powinieneś był uciec.
Fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. O, nie!
Przetrwaj!
<laughs> Za jaki grzech. O, prawie odnowił. Ale widzicie, jednak. W przypadek nacisnąłem przycisk myszy, a nie spację i... Dlatego. Niestety. Aż nie mogę się bronić to. W sumie mogę spróbować się obronić. O nie. Mogę się obronić na szczęście, ale z tego co wiem, nie mogę atakować. Aj! Sorry. Tak. Nie mogę atakować, przecież ona nie chce wykonać ruchu ataku, kiedy jest przy nim. Patrzcie. O, to się dzieje. Gdybym tak zrobił za dużo razy, to bym w końcu doszło do tego, że włączyłby się, uruchomił ten event i... Niestety, prawdopodobnie bym sfailował i jego HPK, jego życie by się odnowiło.
To było smutne. Tylko przedłużał, tak jak teraz.
Chroń się!
No, chronię. Unikam. Już niedługo. Już, już, już. Wojowniku, już. No szybciej niech ten po niej trafi. Szybciej. Ojoj. Ojoj. <clears throat>
Przebacz mi. Przebacz moim ludziom.
Oni przebaczą tobie.
Aryman! Aryman!
I po nim.
Eliko? Miałaś się nie wahać.
On nas uratował.
Próbował nas zabić. Mieliśmy szczęście. Oby nasze szczęście się nie skończyło.
Tak sobie myślę. No oczywiście kolejna
W porządku. Uciek.
sekwencja.
No dobrze, może przesadziłem z tą ucieczką.
Dobra, idziemy.
On nas uratował.
No trochę. Uratował, uratował, ale przedtem chciał nas zabić. Jakby nie patrzeć.
Próbował nas zabić.
O.
Jeśli się nie ruszymy, dopnie swego.
Mhm. Biegniemy. Uciekamy. Dawaj. Teraz sprawdzę, czy pod nami przypadkiem nie ma jakiejś płyty, <laughs> której byśmy mogli pobiec sobie. O.
No i proszę.
Dokładnie nam się ułożyło.
Zaczekaj!
I skok. I do przodu. I lądujemy.
Miałaś się nie wahać.
On nas uratował.
Mieliśmy szczęście.
Walczył z Arymanem, zginął honorowo.
Nie można zginąć honorowo. Po prostu się ginie. Gdyby naprawdę chciał walczyć z Arymanem, zrobiłby to za życie.
Się obraziła.
Uzdrowiliśmy krainę. Żyzne pola znów karmią świątynię.
Ale i tak musimy teraz do niej wrócić?
W świątyni znajdują się żyzne pola, które kierunkują przepływ energii. Musi być sposób, by wspiąć się na drzewo i do nich dostać.
Siu.
Wtedy Aryman zostanie uwięziony.
Myślałem, że Aryman jest uwięziony w drzewie.
Łe.
Świetnie. Znów to spojrzenie.
Przepraszam, że cię w to wpakowałam.
Wcale nie. To przez oślicę. Oślicę, Boga, burzę piaskową. Cóż, skoro już tu jestem, dokończmy.
Mhm.
A potem zdecydujemy, co dalej.
Dokładnie. No cóż, a w tym odcinku to było na tyle. Tylko jeszcze opis oczyszczonej krainy.
Forteca wojownika. Mam nadzieję, że odzyskał spokój, którego szukał.
Mhm. I opis świątyni Drzewo Życia.
Pustynia. To tutaj lśniły drzewa światła karmione przez żyzne pola. Dzięki nim Aryman pozostawał uwięziony. Teraz drzewa uschły, świątynia osłabła, a głos Arymana słychać w całej krainie.
Mhm. Dokładnie. No cóż, w następnym odcinku udamy się do świątyni, gdzie będzie nasz ostatni odcinek. No niestety, szybko to mija. Jeszcze zobaczę, czy mają jeszcze coś do mówienia.
Tyle wysiłku, a wszystko rozstrzygnie się w kilka minut. No, będę miał o czym opowiadać.
No niestety, oni niczego nowego nie mówią. Cóż, to było na tyle w tym odcinku. Odcinek niestety krótki, a szkoda. W każdym razie tak, to było na tyle. Do zobaczenia w następnym, w którym udamy się do świątyni. Cóż, do zobaczenia. Pa, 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 pa. <laughs> Pa.